Jedziemy do miejscowości Soblówka, Zabrze, Katowice, Bielsko-Biała. Do pokonania mamy 135 km. Na nawigacji możemy sobie wbić Soblówka Szkoła lub Soblówka Kościółek.
A jeśli zabraknie
Znajdziemy tam parking.
na koncie pieniędzy
Parking ten jest bezpłatny.
i w kącie zagnieździ się bieda, po rozum do głowy pobiegnę, niech
Trasę mamy zaplanowaną na około 15 km. Udajemy się z miejscowości Soblówka szlakiem niebiesko-żółtym, po czym szlak się rozłączy i będziemy szli szlakiem żółtym na Halę Rycerzową, gdzie odwiedzimy ruiny owczarni, po czym udamy się lekkim zejściem i później podejściem pod Muńcuł, gdzie odwiedzimy Bacówkę, no i droga powrotna do wsi Soblówka. Za parkingiem skręcamy w prawo. Mamy asfaltową drogę dla pieszych. Mijamy most. No i później zaczyna nam się szlak niebiesko-żółty początkowo, gdzie później wejdziemy gdzieś na wysokości 850 metrów. Szlaki się rozdzielą, my udamy się szlakiem żółtym na Halę Rycerzową.
Zapiszę śniegiem w kominie, zaplotę z dymu warkoczyk i zanim zima z gór spłynie, wrócę. Zapiszę śniegiem w kominie, warkoczyk z dymu zaplotę i zanim zima z gór spłynie, wrócę i będę z powrotem.
Kolega Wojtek ma dzisiaj 41. urodziny, także Wojtku, wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Jesteśmy już na hali rycerzowej. Tu kiedyś wypasano owce.
A jeśli zabraknie ci W sercu nadziei,
Piękne widoki z prawej, z lewej strony, wszędzie pasma górskie. Tu widzimy właśnie ruiny owczarni, do której się
od nowa,
też udamy.
bym wiedział, że ktoś na mnie czeka. Zawiszę śniegiem w kominie, zaplotę z dymu warkoczyk i zanim zima z gór spłynie, wrócę. Zapiszę śniegiem w kominie warkoczyk z dymu zaplotę i zanim zima z gór spłynie, wrócę. I zawsze już będę z powrotem. I zawsze już będę z powrotem. I zawsze już.
Jesteśmy na wysokości gdzieś około 1120 metrów. Mały odpoczynek, kawa, męskie rozmowy przed udaniem się w dalszą trasę, gdzie po drodze odwiedzimy ruiny owczarni. No i wracamy się. Tutaj widzimy właśnie ruiny starej owczarni. Piękne widoki, pasma górskie. No i to jest już owczarnia, ruiny. Tutaj jest nawet materac, można się przespać. Tutaj baca chował owce na noc.
Na koncie pieniędzy i w kącie zagnieździ się bieda.
Tutaj siadał.
Po rozum do głowy
Tutaj też siadał.
pobiegnę, niech powie,
O, zamknięte, ale zajrzymy tam.
sprzedać mi się nie sprzeda.
Nic nie ma. Podziwiamy jeszcze widoki.
Zapiszę śniegiem w kominie
No i udajemy się na Muńcuł.
warkoczyk. I zanim zima z gór spłynie, wrócę.
Zapiszę śniegiem w kominie, warkoczyk z dymu zaplotę i zanim zima z gór spłynie, wrócę i będę.
No, z daleka widzimy już bacówkę, która ma nowy komin. Widok z góry.
A jeśli nie znajdę w swej głowie rozumu, to paszport odnajdę w szufladzie.
No i znowu czas na kawę, na męskie rozmowy.
Zapytam go może, on pewnie pomoże. Poradzi, jak sobie poradzić.
No, znajdzie się też czas na opalanie jeszcze w kwietniowym słoneczku. Pogoda dopisała. A teraz odwiedzimy bacówkę. Wejście, środek bacówki odremontowany, proszę, stolik, piec, oczywiście z nowym kominem. Mamy tutaj narzędzia, piły, przypomnienie, jak się zachowujemy. A to dla młodych taka ciekawostka. Tak wyglądały kiedyś czaty. Wejście jest zamykane od wewnątrz i od zewnątrz. Tutaj możemy zapoznać się z małą historią tej bacówki. Tutaj mamy przyrząd na grilla, kolejny czat, otwieracz. Oj, relaksik. Spoglądamy na piękne widoki. W oddali mamy zaśnieżone Tatry, strumyk. Uzupełniamy wodę. Puszczamy jeszcze drona. Dron też chciał mieć zdjęcie. No i wracamy do Sobolówki.
I zanim zima z gór spłynie,
No i już mamy asfalt, mostek przed parkingiem, a już widać kościółek.
będę z powrotem i zawsze już.
No i to było na tyle. Dziękuję, do zobaczenia.